Wyobraź sobie, że masz moc podniesienia całej swojej istoty, że potrafisz zmienić swoje uczucia i perspektywę jednym wewnętrznym przyciskiem. Co byś powiedział, gdybym powiedział ci, że możesz praktycznie podnieść swoją energię do nowych wysokości? Dzisiaj zajmujemy się światem wibracji i energii, ale nie w sensie pseudonauki, ale opartym na badaniach spojrzeniem, które może zmienić Twoją codzienną rzeczywistość. Rozkładamy przed Tobą tajemnicę życia na wysokim poziomie wibracji i podzielę się z Tobą dziesięcioma praktycznymi nawykami, które możesz włączyć do swojej rutyny, aby odnieść sukces na poziomie energetycznym. Oglądaj dalej, a do końca dowiesz się, jak podnieść swoje wibracje w skuteczny sposób. Gdy mówimy o wibracjach czy wibracjach, to nie tylko modne słowa, mają one rzeczywiste, naukowe podstawy. Porozmawiajmy o koncepcji częstotliwości wibracyjnych, które są rodzajem mapy świadomości, która może wpływać na Twoje uczucia i działania. Możesz sobie pomyśleć o tych częstotliwościach jako o prędkości, z jaką poruszasz się przez życie. Niskie częstotliwości to tak jak utknąć w korku ulicznym, myślenie, takie jak strach, poczucie winy i wstyd. Ale gdy poruszasz się w górę skali, w kierunku uczuć takich jak miłość, rozumienie i radość, to jak na autostradzie, pełną prędkości. Aby złapać te wyższe wibracje, nie potrzebujesz drogich gadżetów ani wyczerpujących rytuałów. To jest prostsze, niż myślisz. Zacznijmy od kryształów, to nie tylko atrakcyjne wizualnie rzeczy. Mają one wysoką energię wibracyjną i mogą służyć jako przypomnienie, aby skupić się na pozytywnych energiach. Możesz być sceptyczny, ale podobne przyciąga podobne, a otaczanie się tymi artefaktami o wysokich wibracjach może cię wzmocnić. Kolejny krok to istota życia woda. Twoje ciało jest w dużej mierze z niej zbudowane, podobnie jak nasza planeta. Utrzymywanie nawodnienia czystą, jakościową wodą to nie tylko zdrowy rozsądek, to fundamentalne dla utrzymania wysokich poziomów energii. Chodzi o poprawę największej części ciebie, zarówno fizycznie, jak i energetycznie. Teraz porozmawiajmy o hasłach. Stanowią one część twojego codziennego życia, więc dlaczego by nie wykorzystać ich dla siebie? Zamień swoje hasła na afirmacje, takie jak bogactwo na dwa jeden dwa jeden lub zdrowie i prosperowanie. To małe wzmocnienie mentalne za każdym razem, gdy je wpisujesz. Teraz czas na trik z lustrem. Stań przed lustrem, spojrzyj sobie w oczy i powiedz: kocham cię, wybaczam ci, akceptuję cię. Ta praktyka samokochania może zmienić twoje myślenie i pomagać w pokonywaniu autodestrukcyjnych cykli. Chodzi o pojednanie się z tym, kim jesteś i wzmacnianie swojej wartości. Ćwiczenia oddechowe to kolejna zmieniaczka gry. To nawyk na wysokim poziomie wibracji, który może przenieść cię z zera na sześćdziesiąt w skali wibracji w ciągu minut.
Ćwicz je codziennie, aby zresetować swój stan emocjonalny i osiągnąć naturalne wysokie, takie jak żadne inne. Przyjrzyjmy się teraz tak zwanego scriptingu, czyli korzystaniu z pamiętnika do zapisywania intencji, celów i podziękowań. Ta metoda działa bezpośrednio na Twoje podświadome, wpływając na zmianę za pomocą emocji i powtórzenia. Wyobraź sobie tablicę wyników nad swoją głową i przyznawaj sobie punkty za działania na wysokich wibracjach, a odejmuj za reakcje na niższych poziomach. Wizualizuj te punkty przez cały dzień, aby utrzymać świadomość swoich poziomów energetycznych. To prosty, ale potężny sposób, aby być na bieżąco. Teraz trik uwielbiam to. Czas na energetyczne odprężenie, pozbycie się wszystkiego, co nie wywołuje w tobie radości. Stwórz przestrzeń wypełnioną tylko przedmiotami, które rezonują z pozytywnością, aby wspierać wysokie wibracje w twoim otoczeniu. Jeśli chodzi o wybaczanie, to tak jak pozbycie się ciężarów związanych z twoją duszą. Porzuć bagaż urazów i zobacz, jak szybko podniesiesz się do uczuć radości i pokoju. Na koniec, pamiętaj o szerzeniu miłości. Polub ten film, subskrybuj i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać więcej wysokoenergetycznych treści. Chodzi o dołączenie do społeczności, która zobowiązuje się do podnoszenia sobie nawzajem. Jeśli znalazłeś w tym filmie inspiracje, które rezonują z tobą, zastanów się, jak możesz je aktywnie kształtować swoje życie. Pamiętaj, że nie chodzi tylko o przyswajanie informacji, chodzi o ich stosowanie. Powiedz mi, jakie działania wdrożysz na podstawie tego filmu? Transformacja Twojego życia zaczyna się od zobowiązania do podnoszenia siebie każdego dnia. Wprowadzając te dziesięć nawyków, możesz zmienić swoją częstotliwość wibracyjną i doświadczać życia w szybszym, bardziej ekscytującym tempie. Żyj w zgodzie ze ścieżką wysokich wibracji i zobacz, jak świat odpowiada podobnie. Dla tych, którzy czerpią wartość z tego filmu, gest docenienia zawsze jest mile widziany. Możesz zaoferować napiwek proporcjonalny do otrzymanej wartości. Kontynuując swoją podróż ku wyższemu wibracyjnemu życiu, pamiętaj, że te nawyki są tylko punktem wyjścia. Czeka na ciebie źródło mądrości. Przyjmij ścieżkę odkrywania samego siebie i osobistej transformacji. Do następnego razu podnoś swoje wibracje i prowadź życie promieniujące pozytywnością. Witamy, panie i panowie. Wyobraźcie sobie świat, w którym jesteście władcami, gdzie wasze codzienne nawyki są potężnym oprogramowaniem, które steruje maszyną waszego życia. To nadzwyczajne. Ten film służy jednemu celowi, przekazaniu dziesięciu transformacyjnych nawyków, które odmieniły moje istnienie. Niezależnie od tego, czy szukasz wzrostu witalności, produktywności czy finansowego dobrostanu, przygotuj się, bo ta kompilacja jest skrojona na miarę zmian perspektyw. A pamiętaj, aby wykorzystać pełną korzyść, koniecznie kliknij ten przycisk lubię to i subskrybuj, nie chcesz przegapić tego, co potencjalnie może zmienić kierunek twojego życia. Zanurzmy się w pierwszym transformacyjnym nawyku, przyjmij autentyczność. Wyzwól się z kajdan cudzych opinii. Prosty krok, jaki podjąłem, to dopracowanie, w jaki sposób się komunikuję.
Zamiast zapamiętanych kwestii, postawiłem na szczerość, skok, który uczynił wszystkie sfery mojego życia bardziej zgodnymi z tym, kim naprawdę jestem. Przejdźmy teraz do nawyku, o którym się często zapomina, nawodnienia, zwykłej wody H dwa O. Wyzwę Cię, abyś codziennie wypijał połowę swojej wagi ciała w uncjach i obserwuj swoją energię rosnącą w zawrotnym tempie. A jeśli jesteś miłośnikiem jakości, rozważ pozyskiwanie wody ze źródeł naturalnych, jeśli jest to możliwe. Świeżość może być przełomowym czynnikiem dla Twojego zdrowia. Trzeci nawyk to połączenie aktywności fizycznej i dostosowań dietetycznych. Po usłyszeniu od potężnego wegańskiego kulturysty, postanowiłem wkroczyć w świat probiotyków. Efekty? Zaskakujące. Moje pragnienie kofeiny zmniejszyło się, a ogólnie wzrosła moja witalność. Wysokiej jakości probiotyk może mieć głęboki wpływ nie tylko na zdrowie jelit, ale także potencjalnie korzystnie wpływać na koncentrację, sen i wytrzymałość. Gotowy na podgrzanie atmosfery? Aktywne korzystanie z saun skombinowane z ożywczym szokiem zimnych pryszniców może znacząco poprawić jakość snu i uczucie szczęścia. A jeśli jesteś wystarczająco odważny, zanurz się w inspirującej metodzie Wim Hofa, aby otrzymać energetyczny zastrzyk, który skłoni cię do ponownej oceny, do czego twoje ciało jest zdolne tylko z pomocą powietrza i technik oddychania. Przechodząc do kondycji psychicznej, prowadzenie dziennika to potęga transformacyjna dla samoświadomości i ustalania celów. Opisywanie swoich myśli może być najbardziej oświecającą książką, jaką kiedykolwiek przeczytałeś, ponieważ jest autoryzowana przez ciebie, dla ciebie. Dla tych, którzy mają problem z vapingiem lub jakimkolwiek uzależnieniem, pozwólcie, że podzielę się czymś osobistym. Przestać palenie e-papierosów wzmocniło moją integralność i pewność siebie. Za każdym razem, gdy opierałem się pokusie, czułem się bardziej zgodny z tym, kim chciałbym być, to uczucie jest warte walki. A kto nie lubi rozmawiać o pieniądzach? Pozwól, że przedstawię Ci aplikację, która rewolucjonizuje mój sposób oszczędzania. Automatyzuje ona osiąganie Twoich celów finansowych, od oszczędzania na wyczekiwane wakacje po zabezpieczanie Twojej przyszłości za pomocą inwestycji. Pozwól swoim pieniądzom pracować dla Ciebie sprawnie i bez wysiłku. Potrzebujesz włączyć tryb off? Harmonogram czasu dla siebie jest niezwykle ważny. Wyłączanie się ma takie samo znaczenie, jak praca, umożliwiając Ci naładowanie się, abyś mogła być bardziej produktywna i zaangażowana w pracę, gdy do niej wrócisz. I nie zapominaj o ogromnej mocy postu. Przekraczając wszelkie krzyki reklamowe, znalezienie dla siebie odpowiedniego harmonogramu postu może poprawić nastrój, zarządzać wagą i upraszczać życie. Chodzi o naukę harmonizowania się z potrzebami swojego ciała. Na koniec, zainwestuj w siebie. Mistrzostwo, coaching i wydarzenia na żywo mają niezwykłą moc, aby powiększyć Twój rozwój.
Te ścieżki oferują nie tylko wiedzę, ale także ramy odpowiedzialności, które przyspieszą Twoje przemiany od aspiracji do realizacji. Jeśli ten film zawierał dla Ciebie coś ważnego i znalazłeś wartość w jego treści, rozważ napiwek, to największy komplement, jaki możesz dać. Twoje wsparcie napędza tworzenie filmów takich jak ten i jest bardzo doceniane. Na zakończenie zastanów się nad tym, jakie transformujące nawyki wprowadzisz w życie po obejrzeniu tego filmu. Podziel się swoimi myślami i intencjami w komentarzach poniżej. Subskrybując, lajkując i włączając powiadomienia, dołączasz do społeczności, gdzie transformacja to nie tylko pojęcie, ale codzienna praktyka. Dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Do czasu, życzymy celowego życia i niezadowalania się tym, co gorsze.